Siedzą na podłodze, a to może oznaczać tylko jedno. Zapraszam Was do materiału, w którym to przetestujemy sobie LG C1, czyli nową generację OLEDów. Hej, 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 ja was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stealgar. Cześć, a dzisiaj zapraszam Was do następnego odcinka na Morele TV. Czekałem, czekałem i się wreszcie doczekałem. Specjalnie przez ostatni czas nie testowałem telewizorów, ponieważ wiedziałem, że wreszcie na polskim rynku pojawią się nowe telewizory z roku 2021. No i wreszcie są. Wracamy do testów telewizorów i zaczynamy ten nowy rok od testu telewizoru, od którego tak naprawdę wszystko się zaczęło, ponieważ to właśnie rok temu założyliście mój pierwszy właśnie materiał na temat poprzedniego modelu tego właśnie OLEDa, czyli lgc 10 czy też CX. I dzisiaj mam ten zaszczyt, że mogę wam pokazać, co przynosi ta nowa generacja. Zobaczymy, co się zmieniło, zobaczymy, gdzie są jakieś plusy i, co ciekawe, gdzie są jakieś minusy względem modelu z roku poprzedniego. Myślę, że będzie naprawdę interesująco. Jeśli nigdy wcześniej nie widzieliście moich recenzji, to pozwólcie, że się przedstawię. Ja nazywam się Tomek i głównie zajmuję się monitorami, ale postanowiłem, że tą moją metodykę, którą używam do testowania monitorów, przeniosę właśnie do testowania telewizorów czyli zrobię coś naprawdę nietypowego. Ponieważ w dzisiejszym filmie skupimy się na tym, jak ten sprzęt działa, jakie są jego kolory, jakie są jego właściwości, ale skupimy się również na tym, jak taki sprzęt działa, kiedy podłączymy go do konsoli, jak dobry on jest w grach, no i również jak dobrze on działa z pc pecetem i nie tylko. Tak więc jeśli szukaliście materiału z gadającą głową, gdzie mam spektrofotometry zamiast oczu, to bardzo źle trafiliście. U mnie liczą się same liczby, same fakty i same benchmarki. A to wszystko w akompaniamencie, mam nadzieję, ładnych ujęć telewizora, abyście to właśnie go widzieli, bo on tutaj jest najważniejszy. I propo jeszcze tylko ważnych rzeczy, istnieją oczywiście różne rozmiary tego telewizora, ja wyjątkowo wziąłem wersję 48-calową, ponieważ będą dwa odcinki na temat tego sprzętu. Subskrybujcie ten kanał, aby nie ominąć następnego materiału, w którym to ten sprzęt będę testował, ale nie jako telewizor, a jako monitor. Na biurku. Myślę, że będzie naprawdę interesująco. Oprócz tego mamy również oczywiście rozmiary 55, 65, 77 oraz 83 cale. Do wyboru, do koloru. Zapraszam już teraz do oglądania. Zaczynamy od wyglądu i jakości wykonania. Pod względem designu dostajemy praktycznie taki sam telewizor jak w ostatnim roku. Małe ramki z przodu, ciężka i solidna podstawa z przyjemnym przednim wykończeniem i długą wypustką z tyłu, aby wszystko było stabilne. Dodatkowo, jak to w OLEDach, widzimy bardzo głodą część samego ekranu oraz grubszą część trzymającą całą elektronikę poniżej. Z tyłu ja akurat posiadam białą wersję i chociaż wygląda to ładnie, to trzeba powiedzieć, że takie wykończenie uwielbia kurz. Na szczęście jest z tyłu, więc prawie tego nie widać. Schodząc niżej zobaczymy wszystkie porty. Aż 4 HDMI 2.1, 3 porty USB, wejście antenowe, ethernetowe, mini-jack czy wyjście na słuchawki lub miejsce na moduł CI. Jest również wyjście na optyczny kabel. Jakość wykonania jest bardzo dobra, nie mam się do czegokolwiek przyczepić. Zdecydowanie pod tym względem jest to sprzęt z wyższej półki. Telewizor posiada również montaż WESA, jeśli chcielibyśmy go zamontować na ścianie. Przejdźmy od razu do najważniejszego, czyli do właściwości panelu ale pierw niestety musimy wrócić do mnie na podłodze. No właśnie, musimy do mnie wrócić, ponieważ musimy obowiązkowo zmienić te wręcz tragiczne ustawienia fabryczne. Kiedy pierwszy raz włączycie ten sprzęt i podłączycie go do chociażby peceta, to on włączy się w trybie eko, który jest okropny. Jest bardzo niebieski, ma ogromne przekłamanie, jest strasznie przeostrzony jest po prostu bardzo, bardzo zły. Pierwsze, co polecam zrobić, to od razu go zmienić. Wchodzimy w ustawienia. Ja polecam wejść we wszystkie ustawienia. W obrazie wybierzmy tryb. Ja polecam tutaj tryb ekspercki. Ja osobiście będę używał jasny, następnie zaawansowane ustawienia, kolor, balans bieli. I ja akurat moje testy robiłem na balansie bieg na poziomie 47, ponieważ dało mi to wtedy idealną biel na poziomie 6500 kelwinów. Na takich ustawieniach nic więcej nie robiłem, były robione wszystkie testy, ponieważ ja jestem osobą, która wierzy w to, że większość osób nie kalibruje sprzętu i chce ten telewizor testować na takich warunkach, na jakich większość osób by go po prostu używała. Taka jest po prostu moja metodologia. Jak już jesteśmy w tym miejscu, to jeśli podłączycie ten sprzęt do peceta i wejdziecie w gamę kolorów, to macie do wyboru gamę miejscową, czyli tak zwaną natywną, nie do końca lubię to polskie tłumaczenie, oraz tak Wykrywanie automatyczne. Gama miejscowa, czyli natywna, to jest pełny szeroki gamut, czyli pełne możliwości tego sprzętu. Jeśli jednak zmienimy wykrywanie automatyczne i będziemy w trybie PC, to ten sprzęt tak naprawdę przejdzie w tryb sRGB. W takim razie czas wrócić do materiału. Skoro już znacie ustawienia, których używałem, to przejdźmy teraz do tego, jak dobrze one działają. Pokrycie przestrzeni jest dobre. Mamy tutaj do czynienia z szerokim gamutem, który daje piękne i nasycone barwy z idealną czernią, dobre do użytkowania z kontentem HDR. Ale dla osób, które chciałyby naturalny gamut standardu SRGB, też jest taka opcja. Jednak nie jest ona aż tak idealna jak w modelu poprzednim. Tą nieidealność w cudzysłowie pokazuje przekłamanie kolorów, które zarówno na gamucie natywnym, jak i sRGB jest większe niż w LG CX, który testowałem w poprzednim roku. Na początku myślałem, że to tylko mój egzemplarz, ale sprawdziłem inne testy i takie wartości się powtarzały. Mój model LG C1 ma bardziej przekłamane barwy i gorszą kalibrację prosto po wyjęciu z pudełka na ustawieniach eksperskich niż model z poprzedniego roku. Maksymalna jasność w realnej scenie, jak i jasność szczytowa w HDR-ze względem poprzedniego modelu, nieznacznie wzrosła. Mówimy tutaj o jednocyfrowym wzroście procentowym, więc jest odrobinkę jaśniej, ale trzeba pamiętać, że oled nadal są ciemne, więc jeśli chcecie postawić taki sprzęt zaraz obok drzwi balkonowych lub dużego okna, którego nie planujecie zasłonić, to może to być lekki problem. W takim przypadku polecam używać jasnego trybu eksperckiego dla kontentu SDR i trybu kinodomowe w HDR-ze, gdyż one dały mi największą jasność obrazu. Temperatura barwowa jak mówiłem wcześniej, w tym trybie jest dosłownie idealna. Jako, że to OLED, to trzeba również wspomnieć o nieskończonym kontraście dzięki możliwości dosłownie wyłączenia każdego piksela i stworzeniu idealnej czerni oraz bardzo dobrego działania w kontencie HDR. Przejdźmy jednak do nierównomierności i właściwości, do gier. Nierównomierność OLEDów najlepiej zobaczyć, patrząc na ciemno szare zdjęcia na pełnym ekranie. U mnie wygląda to w miarę dobrze, jednak każdy egzemplarz będzie wyglądał pod tym względem inaczej. Przechodzimy do czasu reakcji pikseli, czyli wartości, która mówi nam, ile milisekund piksele potrzebują na zmianę koloru. Im ta wartość szybsza, tym obraz jest czystszy podczas ruchu i nie posiada takiego maślanego powidoku. I tutaj raz jeszcze brawa dla LG. Czas reakcji pikseli OLEDów jest fenomenalny ze względu na po prostu ich charakterystykę. Zdjęcia testu UFO podczas ruchu pokazują piękny i czysty obraz bez widocznej smugi za obiektem. Telewizor ten posiada również podświetlenie stroboskopowe, które spełnia swoją rolę naprawdę dobrze i pozwala uzyskać jeszcze ostrzejszy obraz Ruchu, ale robi to kosztem jasności telewizora. Sam czas reakcji pikseli jest o 20 wolniejszy od modelu poprzedniego, ale moim zdaniem jest granica błędu pomiarowego lub granica związana z egzemplarzem, gdyż obydwa telewizory pod tym względem wyglądają po prostu idealnie. Są to wartości szybsze od aktualnie najszybszych dostępnych monitorów esportowych na rynku i można to zawdzięczyć samej technologii użytego tutaj panelu. Telewizor posiada również synchronizację poprzez HDMI 2.1 i mogę potwierdzić, że ona działa. Model poprzedni miał lekki problem z migotaniem głębokiej czerni. Tutaj, po podłączeniu za pomocą mojego własnego certyfikowanego przewodu do kart RTX 3080, tego problemu nie uświadczyłem. Wszystkie ujęcia z gier, które widzicie w tym materiale, są nagrane z włączoną synchronizacją, a kamera te problemy wyłapuje o wiele lepiej niż ludzkie oko, tak więc patrzcie uważnie. LG znał ten problem i teraz w zakładce optymalizacja gier możemy dostosować poziom czerni i cieni, tak aby zmniejszyć problem z migotaniem, jeśli takie zauważymy. Pod względem input lagu LG wskakuje na zasłużone pierwsze miejsce, ze średnią na poziomie 6 milisekund. Raz jeszcze, są to Wartości topowych monitorów na rynku. Jeśli chcecie korzystać z telewizora podłączonego do chociażby PCT i chcecie mieć pewność, że nie macie Chroma subsamplingu na opcji 4K120 i 10 bitów, to musicie w panelu domowym zmienić ikonę portu HDMI, którego używacie, na opcję PC gdyż tylko wtedy zobaczycie poprawne odwzorowanie wszystkiego i działanie 4x4 naprawiające problem z niewyraźną czcionką. Ogarnąłem też jedną ciekawą rzecz do testowania i chociaż dzisiaj ten rozkład sam sobie nam zbyt dużo nie mówi, tak też zaczynam wybierać bazę tych testów, aby w przyszłości za ich pomocą pokazać pewne ciekawe rzeczy i zależności. Tak więc subskrybujcie, aby tego nie ominąć. Wróćmy jednak na razie do zwykłego użytkowania, a potem wróćmy do grania. Zacznijmy od pilota, który to odrobinę zmienił się od poprzednika. Jest odrobinę chudszy i subiektywnie lepiej leży w Mojej dłoni, jednak poza tym jest to prawie to samo. Nadal mamy dobrze działającą funkcję kursora i dobrze działający mikrofon, którego przecież każdy będzie korzystać. Mogą się przyczepić, że pilot może nie do końca wydaje się tak dobrze wykonany jak reszta sprzętu, ale to już jest dosłownie czepianie się. Głośniki w telewizorze brzmią dobrze, jednak tak samo jak rok temu, tak samo i teraz muszę powiedzieć to, że sam dźwięk odstaje od tego co widzą nasze oczy. Pod względem obrazu dostajemy genialną mieszankę pięknych kolorów, czystego obrazu podczas ruchu i idealnej czerni, a pod względem dźwięku jest po prostu ok. Każdy musi sam posłuchać tych głośników, aby zdecydować, czy warto zainwestować w lepsze audio, gdyż moim zdaniem budowane głośniki grają o poziom niżej niż obraz, który widzimy. I dobry zestaw audio dopełniłby taki cały zestaw kinowy. Funkcje smart działają w miarę szybko. A wyszukiwanie za pomocą mikrofonu działa w języku polskim bardzo dobrze. Panel domowy jest praktycznie identyczny jak ostatnim razem, jednak główny panel po 10 przycisków Home jest wręcz zalany toną okienek i zawsze czuję się wręcz zawalony treścią, która mnie nie interesuje, kiedy tam wchodzę. Oczywiście da się lekko to oczyścić, jednak nie mamy tutaj aż tak dużo swobody co do ustawienia każdej pojedynczej opcji i z niektórymi decyzjami LG oraz oczywiście partnerów, którzy w taki sposób wykupują reklamę swoich usług, po prostu trzeba żyć. Trzeba wiedzieć, że każdy znaczek partnera na pilocie lub Reklamowanie usługi danej firmy na takim oprogramowaniu nie znalazł się tam za darmo, więc jest kilka rzeczy nam w pewien sposób, w cudzysłowie oczywiście, ciskane. Wróćmy więc do codziennego użytkowania i do grania. Zaczynając od tego pierwszego, pod względem obrazu dostajemy piękne i nasycone barwy z idealną czernią. Sprzęt wręcz stworzony do oglądania treści, niezależnie od tego, czy są one fsd ze czy też akurat wspierają dolby wyżyn. Telewizor po prostu oferuje bardzo dobry obraz, ale tak jak wspomniałem wcześniej, z niezrozumiałych dla mnie przyczyn bardziej przekłamany niż model poprzedni. Pamiętajcie, że ja o tym telewizorze mówię tak, jakbym był typowym użytkownikiem takiego sprzętu, a zdecydowana większość osób nie kalibruje telewizorów, więc warto o tym wiedzieć. Jeśli oglądamy film działający w 24 klatkach, to ze względu na bardzo szybki i czat pikseli, obraz może wyglądać, jakby nam tak skakał, ale na szczęście istnieje opcja True Motion oraz The Judder, która znacznie pomaga z tym problemem. Jak mówi się o oled to trzeba pamiętać o tak zwanym ABL, czyli automatycznym limiterze jasności. Mówiąc w skrócie i bardzo niepoprawnie, za co przepraszam, chodzi o to, że wraz ze wzrostem ilości jasnych cen na telewizorze, maksymalna jasność telewizora spada, aby ograniczyć pobór prądu, co ostatecznie ma ograniczyć przegrzewanie się całości. Można to zauważyć, kiedy nagle na telewizorze pojawi się na przykład jakiś wybuch, albo duży pożar, albo ujęcie na słońce, lub bardzo jasną plażę, czy też podczas oglądania sportów zimowych i tym podobne. Może to być dosłownie jakaś bardzo jasna, bardzo mocna eksplozja na cały ekran, albo po prostu dłuższy czas oglądania czegoś bardzo, bardzo jasnego na ogromnej części ekranu. To są tylko przykłady, ale mam nadzieję, że rozumiecie o co mniej więcej chodzi. Jeśli nie, to piszcie śmiało w komentarzach, postaram się pomóc. Problem ten jest pewnym ograniczeniem OLEDów, i w zależności od sceny możemy całkowicie nie widzieć, że coś się dzieje, a w niektórych może to być oczywiste. Mówię o tym, aby być świadomy tego ograniczenia, i chociaż są pewne sztuczki, które pozwalają ABL ograniczyć, to jednak ja subiektywnie podczas testów telewizora, pomimo tego, że byłem świadomy tej funkcji, całkowicie nie zwracałem na to uwagi. I tylko raz czy dwa wytrąciło mnie to z uwagi. Mówię o tym, abyście po prostu byli tego świadomi, gdyż Komuś przeszkodzi to bardziej, a ktoś inny nigdy tego nawet nie zauważy. Propo jednak rzeczy, ale takich, które może zauważyć każdy, przejdźmy do gier. Te telewizory są stworzone do grania. Od genialnego HDR-u dzięki czystej czerni, przez dobre kolory i pokrycie, aż do topowych czasów reakcji pikseli i równie dobrego podświetlenia stroboskopowego. Aktualnie ze wszystkich sprzętów, które przetestowałem, LG CX ma zaszczytne pierwsze miejsce pod względem reakcji pikseli, a LG C1 drugie. Inne monitory są daleko, w cudzysłowie, za nimi. Takie wartości połączone z działającą synchronizacją daje nam aktualnie jeden z najlepszych obrazów, które możemy użyć w grach, włączając to wszystkie monitory, które przetestowałem, bez wyjątku. Tak naprawdę nie ma sensu rozpowiadać się na ten temat więcej. Liczby i benchmarki pokazały wszystko, co chciałbym o tym sprzęcie powiedzieć, jeśli chodzi o granie. Jest dobrze, bardzo dobrze, by nie rzecz, że aktualnie prawie najlepiej, jak się tylko da. Na samo zakończenie część, której nie może zabraknąć. OLEDy nie są idealne i oprócz ABL mają jeszcze jeden swój charakterystyczny problem, czyli wypalania. Z jednej strony poznacie ludzi, którzy mówią, że nigdy nie kupią OLEDów i zawsze dostaną na LCD-kach, bo się tego problemu po prostu boją. I mają swoje ziarenko prawdy. Z drugiej znajdziecie osoby, które przeszły na OLEDy i mówią, że nigdy nie wrócą na LCD, bo jak to tak w ogóle można. W sumie to oni już używają OLEDów od 5 lat i zero wypalania, i oni również mają swoje małe ziarenko prawdy. Ja chcę stanąć po środku, aby wam po prostu powiedzieć, że problem z wypalaniem istnieje. I trzeba być go świadomy. Musicie wiedzieć, że nie każdy żyje telewizorami i być może istnieje ktoś, kto o problemie nie widział albo usłyszał tylko jedną stronę medalu. Dlatego też warto o tym minusie, który dla niektórych wydaje się oczywisty, mówić. W takim razie, czy ten problem będzie występował na najnowszym modelu C1? Matematyka i teoria mówi, że raczej tak. Pytanie tylko kiedy i jak ostatecznie będzie to wyglądać akurat w tym modelu, gdyż LG robi sporo, aby to z roku na rok poprawić. Na to pytanie jednak nikt nie zna odpowiedzi i nie poznamy jej, dopóki nie minie rok, dwa albo i więcej, gdyż dopiero wtedy dowiemy się, czy sytuacja się Poprawia. To co wiemy jednak, to to, że LG w tym modelu w ustawieniach daje nam opcje, które mają problem z wypalaniem zmniejszać. I polecam włączyć tryb ruchu pikseli, gdyż całkowicie nie przeszkadzało mi to podczas użytkowania, a tryb wykrywania loga ustawić na poziom niski. Te opcje są tutaj z jakichś powodów i moim zdaniem warto z tego korzystać. Tym bardziej, że w niczym nie przeszkadzają. Swego czasu bardzo fajne testy zrobili tak zwane kanały r oraz HDTV Test, gdzie testowali wypalanie poprzednich OLEDów podczas półrocznego i rocznego użytkowania. W ich testach mimo tego, że telewizory działały 20 godzin dziennie, problem z wypalaniem nie występował. Chyba, że przez 20 godzin dziennie oglądacie wiadomości z jaskrawym paskiem informacyjnym. To wtedy nie kupujcie OLEDów. Taka bardzo ważna podpowiedź. Zainteresujcie się proszę tematem i poczytajcie jakieś neutralne testy, bo myślę, że warto wiedzieć, jak to wygląda w rzeczywistości. Podsumowując, LG c 1 to mały kroczek do przodu względem poprzedniej generacji. Dostajemy odrobinę lepszą jasność, w moim przypadku lepiej działającego D-Sync, więcej opcji ustawień dotyczących gier i synchronizacji, czy też wypalania i małe dodatki, których nawet nie jestem w stanie pokazać na kamerze. Pokroju lepszego przetwarzania obrazu dotyczącego głębokiej czerni, czyli kwestie dotyczące gradingu i bendingu ciemnych barw. Oprócz tego małego kroczka naprzód, dostaliśmy też jeden w tył, gdyż porównując moje egzemplarze, mamy bardziej przekłamane barwy na trybach eksperckich. Aby być całkowicie fair wobec Was i tego sprzętu, musimy popatrzeć na cenę C1 oraz CX-a, bo tylko w ten sposób da się porównać te telewizory. Na dzień, kiedy piszę ten tekst, 55-calowa C1 kosztuje 1700 zł więcej od 55-calowego cx -a. i ja nie widzę, dlaczego miałbym aż tak dużo dopłacić. Rynek telewizorów tak działał, działa i będzie działać, że sprzęt premierowy będzie miał na początku dużą cenę i z czasem będzie ona spadać. I właśnie to idealnie widzimy na podstawie C1 i CX. -a. LG zjada swój własny rynek, wypuszczając tak dobrą poprzednią generację oraz wypuszczając nową, która jest przegnialnym telewizorem. Nie zrozumcie mnie źle, ale moim zdaniem względem poprzedniej generacji nie jest warta aż takiej dopłaty. LG, wypuszczając C1, stworzyło z CX tak dobry telewizor, jakim on nie był nigdy, gdyż jest on teraz tak tani, jaki nie był nigdy wcześniej. Dlaczego uważam? że nie warto aż tyle dopłacać? Czaterakty pikseli, podświetlenie stroboskopowe, idealna czerń czy pokrycie barw jest na obydwu egzemplarzach bardzo podobne. Przekłamanie kolorów jest lepsze na poprzedniej generacji. C1 daje nam lepszą jasność, ustawienia, czy też czysto teoretycznie dzięki większej jasności przy jednoczesnym mniejszym poborze prądu mniejsze ryzyko wypalania, ale poza tym... Co jedynka miałoby sens, gdyby różnica względem tych dwóch modeli wynosiła może 500 czy 600 zł, ale ja tutaj nie widzę powodu, dla którego miałbym dopłacać aż 1700 zł. Moja rekomendacja na dzień dzisiejszy z takimi cenami, jakie sami widzieliście jest następująca. Polecam kupić generację poprzednią, a oszczędzone pieniądze wydać na dobre audio. C1 będę mógł polecić, jeśli jej cena znacznie spadnie względem ceny premierowej, gdyż tu i teraz LG zjadło swój własny rynek i wypuszczając nową generację stworzyli z poprzedniej sprzęt lepszy niż kiedykolwiek pod względem stosunku ceny i tego, co dostajemy w zamian. Inaczej sprawa wygląda z modelem 48-calowym, ponieważ 48-calowy CX był bardzo trudno dostępny. Teraz dostępność 48-calowej C1 wydaje się o wiele lepsza. I co ciekawe, na czas pisania tego tekstu 48-calowa C1 kosztuje 300 zł mniej niż 48-calowy CX. Co wydaje się śmieszne. W tym 48-calowym przypadku zdecydowanie polecam C1. W każdym innym bierzcie to, co jest tańsze, gdyż sprzęt sprzed roku nagle stał się jeszcze lepszy niż wtedy, kiedy wychodził. No i już moi drodzy, jesteśmy po materiale. Jeśli odcinek Wam się podobał, to bardzo Was proszę o to, abyście zostawili łapkę w górę. Jeśli jednak materiał Wam się nie podobał, to proszę Was o to, abyście zostawili łapkę w dół. Powiedzieli wtedy, co Wam się nie podobało i dzięki temu będę wiedział, co mogę w przyszłości poprawić. Dodatkowo, jeśli macie jakiekolwiek pytania na temat tego sprzętu, pytajcie śmiało. Jeśli Waszym zdaniem o czymś nie powiedziałem, być może coś pominąłem, coś źle powiedziałem, proszę wytknijcie mi to i proszę krytykujcie mnie śmiało. Czekam na konstruktywną krytykę i ciekawe komentarze, które mi gdzieś powiedzą, że być może o czymś ważnym nie powiedziałem w komentarzach. Ponieważ te komentarze są również dla was, tak więc śmiało tam czytajcie rzeczy. Gwarantuję Wam, że akurat widzowie tego kanału naprawdę to są ogarnięci ludzie i często w komentarzach można znaleźć bardzo ciekawe informacje, które być może po prostu gdzieś mi ominęły. Myślę jednak, że nie dostało mi teraz nic innego, jak po prostu życzyć Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. I do zobaczenia w na następnym odcinku. macie się. Cześć, pa, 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 pa pa.